To ja jestem Maja.
Ja jestem Patrycja. Kinga.
Kuba?
Jestem Daniel.
Maciek.
Marcin.
Oskar. Olaf.
No. No i tematem, y, który, który tak, prezentujemy,
Prezentujemy jest Warszawa ułomna.
tak, czy to jest miasto ułomne. No i robiąc ten projekt strasznie dużo dyskutowaliśmy, były różne opinie, dlatego zdecydowaliśmy, że po prostu zrobimy grupy, które mają inne opinie. Dlatego mamy grupę, która uważa, że Warszawa jest ułomna i która uważa, że jest Warszawa nieułomna. No i teraz tak dzielimy się.
To tak naprawdę to
Już zaczęliście czy nie?
Tak. Tak!
Zaczęliście, dobrze.
Dobrze. No to wybraliśmy takie dwa najważniejsze, naszym zdaniem, no, tematy, yy, którym jest kultura i komunikacja miejska. Yy, no i teraz właśnie wszyscy wyrażą swoją opinię na temat kultury i komunikacji miejskiej w Warszawie.
Uważam, że kultura jest ułomna ze względu na to, że nie każdy ma dostęp do niej. Ceny biletów są drogie, a większość rodzin nie stać na wypady do kina, teatrów, muzeów yy, i nie ma na to środków. Jest mało miejsc spotkań dla młodych ludzi. Yy, w Warszawie jest tylko parę takich miejsc jak fontanny, Stare Miasto, Plac Zbawiciela i przy Pałacu Kultury, a tak to nie ma nic poza tym. Yy, Brakuje także miejsc rozrywki, skateparków, mało ma młodych ludzi. Teraz fakt, powstały Orliki, ale to nie do każdego trafia, ponieważ nie każdy lubi piłkę nożną, siatkówkę, koszykówkę, niektórzy wolą coś innego. A także brak obcowania z kulturą. Mam na myśli to, że nie ma u nas wystaw za dużo ulicznych. Jest na Starym Mieście jedna, dwie wystawy do roku, zmienia się to, ale to nie, nie jest tego dużo. Powinno być więcej, artyści powinni prezentować się. Nie ma u nas skwerów, na których artyści mogliby przedstawiać swoje spektakle ulicznie.
A.
A według mnie akurat Warszawa jest, y, pod względem kultury jest nieułomna, ponieważ y, według mnie i tutaj moich kolegów, że jest wystarczająco miejsc spotkań. Y, łazienek i wydaje mi się, że to jest wystarczająco stare miasto, wszędzie można się spotkać. Jest tak samo dużo miejsc rozrywki, są, można, teraz powstał Stadion e, Narodowy i są tam organizowane rozmaite jakieś e, imprezy, koncerty. To samo w ogóle cała Warszawa tętni życiem wieczorami. E, Wydaje mi się tak samo, że jest tak samo to jest dostępne dla wszystkich, że często to są, teraz coraz częściej są takie organizo- organizowane e, no po prostu wejścia za darmo do, do na przykład muzeum albo teatru. E, No i tak.
No i teraz y, Warszawa pod względem komunikacji miejskiej.
No to tak, ja bym po pierwsze zaczęła od tego, e, że bilety są drogie. Wiele z nas jeździ tymi autobusami, wiele z nas jeździ metrem, a jednak te bilety troszeczkę podrożały. No, a nie każdy może. Druga rzecz, którą chciałabym wam powiedzieć, to e, to, to że niektóre ulice są e, po prostu, nie wiem, jak są po prostu mm, całe zapchane korkami, e, ponieważ e, nie możemy przejechać przez na przykład Świętokrzyską, e, na której buduje się metro. A co do metra, mamy tylko dwie linie, a z tego jedna się buduje. To naprawdę mało. Dziękuję.
Ja, ja jest troszeczkę innych wniosków, gdyż jest e, osie, ponad osiemset linii autobusowych, są linie tramwajowe, e, jest i, i jedna linia metra, druga się buduje, no ale nie można mieć i ciastka, i zjeść ciastko, więc <laughs> można się dwa. E, ale no jeżeli chcemy mieć drugą linię metra, to musimy chwilę to przeboleć. W tym czasie możemy po prostu więcej jeździć komunikacją miejską. Możemy kupować bilety przesiadkowe, to nie wyjdzie tak dużo, a dzięki te, takiej różnorodności przeróżnych linii z jednego końca Warszawy na drugą można przejechać bardzo łatwo. E, niedawno były, jest, niedawno były wymieniane autobusy, wagony metra i tramwaje, więc wszystko jest w miarę dobrym stanie. I to, a jeszcze zapomniałbym o wypo- opcji wypożyczenia roweru Veturilo. I to jest również bardzo zdrowa inicjatywa, można sobie po prostu przejechać rowerem, nie, nie zanieczyszczać powietrza. To by było na tyle.
I chcieli jeszcze byśmy się spytać Państwa, co sądzicie na ten temat, na temat kultury i komunikacji miejskiej.
Czy uważacie, że jest ona ułomna, czy nieułomna w Warszawie?
Ułomna. Nie jest ułomna.
Ale ja po kolei.
Z strony to podejdziesz, zależy z której strony spojrzysz. Jest, jest tak, no i tak. Nie ma środek w sumie.
Można dojechać w każdym miejscu w Warszawie tak naprawdę.
Dlatego między innymi tak właśnie
No tak, no bo
Inne miasta w Polsce nie mają nawet jednej linii metra, także...
Właśnie.
No.
Życzymy innym miastom Polski, żeby były tak bardzo ułomne jak nasza Warszawa.
Dziękuję.
Koniec.